Wchodzę do pomieszczenia, zobaczcie, tu kolejnych
Do młyna, nie? To był stary młyn.
do młyna.
Prąd zużywamy dla siebie, resztę sprzedajemy. No,
I ta tarcza jest z którego kościoła, pani powie?
to jest z klasztornego z Kartuz.
Z kolegiaty?
Z kolegiaty, tak.
I to jest co, jesiotr?
To jest jesiotr, o tak wygląda jesiotr.
O to taki chyba jakiś taki duży, co?
O. Nie potrafię dokładnie powiedzieć, od czego to jest śmigło. Jeden pan powiedział, że to jest od Messerschmitta.
Pierwsza chyba wafelnica, zobaczcie.
Widać oparte tutaj ten domek stary, to był z kościoła, ze Sianowa.
Pan Mieczysław Walkusz, jesteśmy Sianowo, Cieszonko, jak to nazwa?
Cieszonko, Cieszonko.
Cieszonko.
Powiedzmy, o tak, tak wyglądają te rybki, o tak skaczą, o.
Piękne pstrągi.
No tu jest moc zainstalowana 22 kW.
22 kW. Taki tutaj obraz to chyba wszyscy pamiętają. U mojej babci, dziadka zawsze taki wisiał. Jesiotry i pstrągi.
Jesiotry, tak.
Szlachetne rybki.
Tak. Były wymieniane tarcze i dostałem od księdza Piepiórki.
Czyli to takie już historyczne.
To są już historyczne, bo one...
Od świętej pamięci księdza Piepiórki, tak.
Tak, świętej pamięci księdza Piepiórki.
Powiatowa Rada Narodowa w Kartuzach. Oryginalna tablica. Życzę dużo zdrowia i wszystkiego dobrego panu życzę.
Dziękuję bardzo i wzajemnie.
Ja jestem dzisiaj w fajnym, magicznym miejscu. Koło Sianowa, w Cieszonko, gdzie mieszka pan Mieczysław Walkusz. Pan Mieczysław Walkusz, który z biegiem lat nazbierał bardzo fajnych tutaj dużo rzeczy. Mieszka z naturą, obcując z nią. Za mną rzeka Łeba, w tle młyn, stary domek, dom rodzinny, młyn z 1860 roku. No i takie właśnie mieszkanie z naturą. Tu również zajmuje się hodowlą jesiotrów, pstrągów. Mieszka naprawdę w cudownym miejscu, dokładnie widać. I zobaczcie, wszędzie historia tutaj, zanim przejdę dalej do filmu, to zobaczcie te tarcze od zegara. To nie są zwykłe tarcze. To są tarcze, które niegdyś przed wojną znajdowały się, albo jeszcze szybciej, na wieży kościoła w Sianowie. I właśnie one są u pana Walkusza. Każda rzecz posiada pewnie swoją osobną historię. Stare szafy, piece. Tutaj wam pokażę. Proszę, Powiatowa Rada Narodowa w Kartuzach. Oryginalna tablica informująca o tym miejscu. O proszę, lampy. Myślę, że niektóre rzeczy to mogą mieć nawet kilkaset lat.
Sieci. Właściciel również zajmuje się rybołówstwem, a dokładnie ma smaczne tutaj pstrągi w rzece, która płynie obok. Zobaczcie, następna piękna rzecz. Prezydium Powiatowej Rady Narodowej, Wydział Zdrowia w Kartuzach, Przychodnia Obwodowa. I tutaj idziemy dalej, zobaczcie. Pamiętacie najstarszą franię? Kiedyś tak się prało. Brudne ubrania. Zobaczcie, lampy. Jedna lampa, druga lampa. Podkowy, które przynoszą szczęście. Wiele rzeczy, garnki. Myślę, że z początku XIX wieku. Waga. Tu dla kobiet żelazko. Zobaczcie, czym się prasowało. Naprawdę szereg rzeczy do pszczelarstwa. Kolejne różne żelazka. Piękny rower. Pewnie długo przed tym, zanim powstało Wigry, no i ten budynek. Budynek niesamowity. Zobaczcie, jeszcze tutaj chyba glina. Tak, w środku glina, trzcina i wiele, wiele historii. Pan Mieczysław Walkusz, jesteśmy Sianowo, Cieszonko, jak to nazwa?
Cieszonko, Cieszonko, tak.
Cieszonko. A za nami młyn historyczny.
A za nami jest młyn historyczny, który mielił zboże <laughs> na mąkę.
Z 1800 którego? 60 roku mówił pan?
Tak, 1860 przy odnawianiu właśnie tych pozwolenia wodnoprawnego, to wtedy ja tą datę sam zauważyłem, tak.
Młyn wodny i słuchajcie, rzeka Łeba przepływa.
Rzeka Łeba, tak, tak.
Można powiedzieć, że przez pana dom przepływa rzeka Łeba. O, taka prawda, dokładnie.
Tak jest, przez podwórko tutaj płynie rzeka Łeba, właściwie to jest młynówka, nie? To jest taki, nazwane jest to młynówką, bo Łeba płynie tutaj troszeczkę dalej, boczkiem płynie, a to jest młynówka albo kanał wodny, tak to nazywa.
Troszeczkę boczkiem, rozumiem. Czyli taka odnoga od rzeki, która sprawia, że naturalny ten bieg wody przepływa przez ten młyn i wskakuje z powrotem do rzeki Łeba.
Odnoga, tak, która została... Tak, tak. Dokładnie tak. Zatacza koło i tak właśnie, takie, tak.
Panie Mieczysławie, pan tu ma, no nie wiem, pan tu się urodził, pan tutaj całe życie mieszkał, tutaj też pana rodzice. Pan jest w stanie ocenić, ile pan ma tutaj historii w tych wszystkich rzeczach, które pan tutaj nazbierał też, powiem pewnie.
No, trochę się nazbierało, tak, to nazbierało się trochę tutaj było, no. Chociaż takie nieraz żałuję, że takie rzeczy, które były bardziej historyczne, to zostały wywiezione na złom, nie? I potem dopiero jak się zreflektowałem, to trochę wstrzymałem. Chociaż no niektóre też by tutaj wymagały porządku jakiegoś, ale no jest troszeczkę tutaj jest różnych tych rolniczych, tam tych Takich tych spraw różnych, no i od młyna są jeszcze też są.
Znaczy pan chyba taki od młyna, ale pan też chyba taki sentyment do tych rzeczy ma, bo to nie chodzi o pieniądze przecież.
No tak, tak, lubię, nie, ja starocie właśnie lubię starocie, takiej czasami ktoś przyniesie tutaj do mnie, nie? Jest to przeważnie wymiana <laughs> za ryby, nie?
Aha, ktoś panu coś przyniesie, a pan ryby, to za chwilę pokażemy.
Tak, aha, no tak.
Pan przecież hoduje tutaj piękne rybki tutaj.
No ryby, tak, są pstrągi.
Pstrągi ma pan takich stałych pewnie klientów.
Pstrągi, jesiotry, tak, no stałych raczej, no bliżej świąt przeważnie, tak.
Bliżej świąt. I słuchajcie, piękna miejscowość pod Kartuzami. Pan Mieczysław, który po prostu kocha naturę, bo to jest naprawdę pięknie. Tutaj nieraz u pana bywałem.
Tu jest sama natura, <laughs> tak.
Tu jest tylko natura, tak można powiedzieć.
Natura.
Można się nie dość cofnąć poprzez te eksponaty, te naturalne budynki, które tutaj są, przez te rzeczy, które pan nazbierał. I po prostu przebywać z naturą, bo to tylko ryby, ptaki i cisza.
Tak i cisza, no i tutaj jak pijemy z żoną kawę, jak się ociepli, to przylatuje orzeł bielik, który siedzi tutaj na drzewach i na nas patrzy, nie?
Typowa natura. Słuchajcie, w zoo tego nie... To, co tutaj przylatuje, tego ciężko to w zoo zobaczyć, taka prawda.
Tak, są również ptaszki, zimorodki, nie? Które czasami widujemy, że bo zimorodek to on osobno przeważnie wędruje, ale tu widziałem, jak na łódce siedziały trzy razem, nie? No to było zupełny taki no, moment, który rzadko się da zauważyć.
Panie Mieczysławie, ale tutaj ten turbina jest cały czas jest napędzana wodą i prąd jest uzyskiwany z tego młyna, można tak powiedzieć, z XVIII wieku.
Tak, tak, tak. Jest i tak, jest uzyskiwana, no to poprzednio to było wtedy koło wodne, nie, to zostało zmienione tam, nie, koło wodne, nie?
No tak, koło.
No i jest tutaj ta turbina, która napędza prądnicę.
Teraz jest jakaś turbina.
Prąd zużywamy dla siebie, resztę sprzedajemy. No w okresie, kiedy woda jest, ostatnie lata to zrobiła się susza w całej Polsce, także są przerwy. Dosyć takie spore przerwy, tak jak wszędzie, no.
Panie Mieczysławie, czy możemy zobaczyć, bo ja zauważyłem tu za jednym budynkiem ma pan takie wielkie tarcze od zegarka.
Tak.
Od zegara, zegarka.
Zegara, tak, może.
Może pan coś o nich powiedzieć, może tam się przejdziemy.
No proszę bardzo. Ja kupiłem, po prostu kupiłem je ze złomu. Nie żal mi tak było, one są tam wymieniano, nie, a to są...
Czyli ta tarcza jest z którego kościoła, pani powie?
To jest z klasztornego z Kartuz.
Z kolegiaty?
Z kolegiaty, tak. To znaczy nie jestem, nie, może na 100% nie byłbym pewny, ale tak mi powiedzieli panowie, którzy tam ten złom skupowali, nie?
Słuchajcie. Ale słuchajcie, to można było, nie byłby problem to ustalić, prawda, po tej...
Nie, bo jest to podobne. No nie byłby problem ustalić, to by można było <laughs> właśnie, bo chociaż no przysiąść bym nie mógł, nie tylko mówię tak to, co słyszałem, no ale to prawdopodobnie tak, no to jest kolejna tarcza, tylko dwie zdążyłem tam, tak, dwie tarcze, tak.
I to wszystko ustalimy. Ale tu kolejna jest. Tutaj jest kolejna, to wszystko się ustali. Dwie pan ma, słuchajcie, pan...
O, tu, no to ona jest bardzo podobne. Tam chyba było trzy, o ile wiem, w kościele. Zresztą muszę spojrzeć.
Słuchajcie, oryginalne tarcze. Myślę, że tu ustalimy, czy nie należą do kolegi, nie były na kolegiacie niegdyś, ale ma pan tu jeszcze w takim lepszym stanie tarcze również dwie.
Tak, to są tarcze, tu jak widać oparte tutaj ten domek stary, to był z kościoła, ze Sianowa.
To są sianowe, oryginalne.
Tak, te tarcze dostałem jeszcze od Tam były wymieniane tarcze i dostałem od księdza Piepiórki.
Czyli to takie już historyczne.
To są już historyczne, bo one, tak, świętej pamięci księdza Piepiórki, tak, a one były, no nie wiem, pewnie przed wojną zakładane, bo to widać, że to jest blacha czarna i malowana, była odmalowywana.
Od świętej pamięci księdza Piepiórki, takie piękne blacha. Ale cały czas są, cały czas istnieją i są trwałe.
Tak, one są trwałe, no ale w kościele zostały te same założone, ten sam wymiar, ale może z materiału jakiegoś bardziej szlachetnego, nie? Tak uważam, no.
Zobaczcie, prawdziwe tarcze.
<laughs> To są te.
Grubości, nie wiem, będę strzelał. No one są cieńsze, ale tutaj jest takie obramowanie, myślę, że około centymetra.
No, one... Obramowanie, tak, zrobili. Na nity to jest nitowane, jeszcze nie stary sposób nitowana, to jest centymetr może grubości.
Dokładnie.
Blacha jest cieńsza, taka ramka, o. Nie było spawania, tylko nity.
O i takie, no właśnie, nie było kiedyś spawania.
Są nity. One ma średnicy, no nie wiem, ile one mogą mieć średnicy, no tak.
Są nity.
No są trochę niższe ode mnie, ja mam 180, 1,5 metra mają, no.
No pewnie z 1,5 metra. 1,5 metra. A ten budynek, panie Mieczysławie, to z jakiego okresu jest ten budynek?
A ten budynek to jest dokładnie, nie, tak, to był budynek, w którym tutaj mieszkała rodzina, tutaj i budynek powstał i ten młyn.
To jest rodzinny tutaj?
I w tym samym, nie, w tym budynku ja już nie mieszkałem, tu mieszkali dziadkowie, nie, moi dziadkowie tu mieszkali w tym budynku, nie.
Pan tutaj jeszcze mieszkał? Pięknie.
A rodzice to już mieszkali tam w tej przybudówce. Nie? No tak to,
Panie Mieczysławie, to idziemy do tej mikroelektrowni, która tutaj jeszcze działa.
tak, zobaczymy tam do wnętrza, wejdziemy po schodach, nie?
Zobaczcie, woda przepływa.
No, ja mówię, no tak, można przejść, proszę bardzo, ja pójdę.
Tutaj tędy można jakoś przejść. O, idziemy, zobaczcie.
Ja.
Pan Mieczysław zaraz pokaże mi, jak ta mikroelektrownia z 1860 roku jeszcze tutaj działa.
Tak, no tu jest
O, tutaj wchodzę do pomieszczenia. Zobaczcie, tu kolejnych
do młyna, nie? To był stary młyn, stary młyn.
do młyna. Teraz jesteśmy młynia tutaj, no dziesiątki, setki rzeczy różnych znowu historii.
Stary młyn.
Zobaczcie, żelazka, same dzwonki, zobaczcie ile.
Dzwonki, dyplom tam jest.
O, dyplom.
Mistrzowski.
Walkusz Franciszek, rozumiem, że to ojciec.
To jest Franciszek, to jest mój ojciec. Takie dyplomy zostały wydawane.
Zobaczcie, ogromna historia.
Tak. Teraz idziemy.
Dzwonki.
Włączę światło, tak?
Ja jeszcze tu, tak, ja jeszcze tu zobaczę tylko, panie Mieczysławie, to radio.
Dobrze.
Zobaczcie, jedno radio. Radio Luna, na pewno historyczne. Lampy. No, naprawdę kawał historii.
Tak.
No to teraz idziemy zobaczyć ten.
Zapraszam tutaj dalej do podziemia, do piwnic. Piwnicy młyna, o tak można powiedzieć.
Idziemy do elektrowni.
Piwnic starego młyna, które tutaj teraz działa obecnie mikroelektrownia wodna, o.
Piwnica młyna, czyli elektrownia w tej chwili, tak? I zobaczymy, jak to tutaj wszystko działa.
Tak to się nazywa.
O, zobaczcie. Sam jestem ciekawy, to jest głośno.
Tak, tu jest troszeczkę głośno, tu widać, nie?
O. Czyli w tej chwili tu jest po prostu wodą napędzana turbina.
Tak, wodą napłodzana turbina Francisa. W taki prosty sposób.
A o jakiej mocy daje tutaj prądu?
No tu jest moc zainstalowana 22 kW.
22 kW, zobaczcie.
A co
Ale to cegły.
daje tyle mocy w zależności od wody. Na zasadzie tej prostej przekładni pasowej.
Czyli ma pan u siebie prąd.
Tak, mam prąd dzięki temu i
Dzięki temu. Zobaczcie, jeszcze to sklepienie, wszystko stare, historyczne.
jest tak.
Cegły. A to są stare silosy jeszcze.
Silosy, tak, których się zboże sypało na walce, nie?
Czyli to w XVIII wieku jeszcze.
Nie, to nie, to już zostało przebudowane
Przed wojną czy po wojnie?
przed II wojną światową, a po wojnie, pierwszej wojnie światowej to były żarna i takie na kamienie się kręciły, nie?
Przed II wojną światową. Czyli takie dosyć nowe. Zobaczcie, oryginalne tu wyposażenie jeszcze młyna.
Tak.
A tam są okienka, bo zboże się sypywało, nie?
Zboże się wsypywało i to można było, to było do obserwacji, nie? Czy zboże było, czy nie było, nie?
Tak, tak.
No.
Ja byłem w Chmielonku i to właśnie tak podobnie tam jest to.
Tak, tak, tak.
Zobaczcie, wszystko, wszystko oryginalne.
No.
I widać te belki, jakie trwałe, mocne.
Tak, idziemy do rybek, pokażę, jak ryby zaczynają.
Jakie pan tutaj ma rybki, pan powie?
Mam pstrągi tutaj, w tym stawie mam pstrągi, jeden i drugi pstrągi i teraz spróbujemy im dać trochę żarcia, czy one
O, zobaczcie, co się dzieje.
będą tutaj. O, już trochę zaczynają żerować.
Zobaczcie.
Pierwszy stawek, potem drugi stawek, zobaczymy, czy tu też będą jadły. I jesiotr, a w drugim, a tym trzecim stawie to są jesiotry.
Jesiotry i pstrągi.
Jesiotry, tak.
Szlachetne rybki.
Tak. Zwłaszcza jesiotr, nie? Który jest rybą bardzo starą. Miliony lat się nie zmieniła ta ryba. Bardzo smaczna i bardzo zdrowotna, nie? O, o już tak słoneczko świeci jest. I tak można troszeczkę pokarmić i odpocząć, nie?
Panie Mieczysławie, można zobaczyć takiego jesiotra? Bo ja już nie pamiętam, wiem jak pstrągi wyglądają.
Tak, proszę bardzo, ja wezmę tutaj podbierak i wyłowię.
O. I to jest co, jesiotr?
To jest jesiotr, o tak wygląda jesiotr.
O, to taki chyba jakiś taki duży, co?
O. No to jest taki, nie jest aż za duży, bo jesiotr wyrasta rybą większą. No ten będzie miał gdzieś tak około, no 3 kg może.
Ale piękny jest.
No jest piękny, już ten się nadaje <laughs> do użytku, do wędzenia i w galaretę. Tak, dobra, ja go teraz wrzucam go, niech sobie żyje.
No, piękny, piękny.
O, i tyle, nie?
O, pięknie.
I teraz jeszcze mogę pokazać jeszcze pstrągi.
O, jeszcze pstrągi byśmy zobaczyli.
Jeszcze pstrągi zobaczymy, nie? No.
Czyli na święta pana bardzo dużo ludzi odwiedza.
Tak, no na święta Bożego Narodzenia najwięcej, ale na święta Wielkanocy też troszkę przyjadą, też rybkę lubią, nie? To tak mniej tak, do piątku.
No i do piątku, do piątku.
Wielki Czwartek, Wielki Piątek przyjeżdżają, nie?
I ta woda tutaj się przelewa już do rzeki dalej.
To się przelega, ta woda się przelewa tutaj do rzeki Łeby, no najpierw do osadnika pierwszego, drugiego, ona się oczyszcza i woda wpada do Łeby, nie?
Do rzeki Łeby już dalej, tak?
Taka woda jak przychodzi, taka powinna być oddana do Łeby, nie?
Tak jak przychodzi woda, taka powinna być oddana do Łeby.
Tak.
I to jest piękna zasada, zobaczcie. Woda jest oczyszczona i z powrotem wpływa do rzeki.
Tak, no jest to mała hodowla, bardzo mała, zagęszczenie jest bardzo malutkie, stąd ryba jest zdrowiutka, jest to bardzo małe zagęszczenie, nie są takie to typowe stawy, tylko jest to jak gdyby takie o, powiedzmy, o tak, tak wyglądają te rybki, o tak skaczą, o.
O, piękny, widzę już. Piękne pstrągi. No i świeżutkie.
Lampę, to jest lampa morska, taka ze statku, ale robione to są, to tak, taka narożna.
O, tam kolejna morska.
To jest kolejowa ta lampa. To mi przyniósł jakiś koletarz, tak.
Panie Mieczysławie, jak długo pan zbiera w ogóle te rzeczy ogólnie? Można to jakoś obliczyć?
No ja mniej więcej tak mamy, no gdzieś, no chcemy powiedzieć 20 lat, może około 20 lat, może no tak około, no tak.
Od 20 lat.
Może nie zbieram, ale tak zacząłem się interesować tym powoli, nie?
I tutaj na szczęście podkowy.
No. O, to są podkowy, no to są.
Można zawody zrobić w rzucaniu podkowami.
O tak, tak, właśnie, na szczęście. O, tu jeszcze mamy etykietę taką, że jest nasza fabryka, kiedyś czytałem, nie? Bydgoszcz zdaje się, czy tam nie pamiętam, ale jest to, była to nasza fabryka, wiem, że...
Latarnia rufowa.
Tak, tak, to była nasza, no nasza, ale teraz zapomniałem, czy to Poznań, Bydgoszcz, nie, i tak dalej, no.
Tak, czyli zobaczcie. Zakłady sprzętu okrętowego, Bydgoskie Zakłady Sprzętu Okrętowego.
O, Bydgoszcz, tak, to dobrze pamiętam, dobrze Bydgoszcz, nie?
Zgadza się, dobrze pan pamięta.
Tutaj mamy wirnik od turbinki małej, wirnik od turbiny Francisa. To jest serce turbinki, tutaj tak.
Tej, która tutaj napędza u pana w młynie?
Serce turbinki, tak, tak, tak. Tak, ten wirnik, tak. Ta, jako druga turbinka to jest, jako druga, którą remontuję, chcę ją wstawić, tak.
Panie Mieczysławie, a to śmigło, które zawsze mnie interesuje, tamto od samolotu, to jest jaki to samolot był? Tam u góry wisi.
<clears throat> To śmigło, ponieważ ono zostało zostało mi przywiezione to śmigło. I ja nie potrafię dokładnie powiedzieć, od czego to jest śmigło. Jeden pan mówi, powiedział, że to jest od Messerschmitta.
Wszystko tutaj coś chyba, co niektórzy najstarsi pamiętają. Ale to pierwsza chyba wafelnica, zobaczcie. I można sobie robić piękne takie wafle w serduszko na piecyku takim opalanym drewnem, czy też trochę węglem. U góry nawet jest przepis na robienie, zobaczcie, ile mleka trzeba dać, ile mąki.
I jak długo piec. Piękne lampy, zobaczcie. Wszystko dziesiątki, dziesiątki lat. O, tutaj zobaczcie, kuchenne narzędzie. Kuchenne narzędzie takie do wyciskania, powiedzmy, czosnku. O, tutaj również chyba magiel. Jeszcze zobaczcie, magiel na drewniane wałki. Pewnie działa. Stare skrzynki, stare butelki, zobaczcie, jeszcze z takimi kapslami. Takich skrzynek tutaj jest dużo i wiele, wiele pralek. Zobaczcie, pierwszych pralek z XIX wieku. Wtedy nikomu się jeszcze się nie nudziło. Różne, o, na mleko zbiorniki. Kolejne oryginalne skrzynki na napoje. Tutaj nawet coś jest napisane, zobaczcie. O, Frankfurt. Kolejna skrzynka. Kolejna pralka. A tuż za domkiem, zobaczcie, piękna, piękna rzeka. Właściciel tej nieruchomości to naprawdę niesamowity człowiek, bo dba o to, żeby zachować te rzeczy w takim stanie, jakie były. Proszę zobaczyć. Każdy, kto kiedyś pracował koniami w polu, to wie, co to jest. Wszystko oryginalne tutaj do noszenia wiader z wodą od studni również pamiętacie? Teraz wchodzę do środka, słuchajcie. Zobaczcie, jak wygląda w środku w domu. O, tu jakaś trochę dziura jest. Ale zobaczcie, stara, stara kuchenka. Wszystko jak kiedyś. Idę dalej. Zobaczcie. Ma swój klimat. Oryginalna szafa. Oryginalny piec. Zobaczcie, piękny kaflowy piec. Na pewno działa. A u góry oczywiście kolejne kilka sztuk. O, żelazka. Naprawdę super. Taki tutaj obraz to chyba wszyscy pamiętają. Mojej babci, dziadka zawsze taki wisiał. O, jeszcze zasłony. Tu następne, zobaczcie, piękne, piękne takie pojemniki na sól, pieprz, cukier, inne rzeczy. No i ten piękny widok, tam w tle rzeka. Wiele, wiele wspaniałych rzeczy i zobaczcie. I znowu kolejne wspaniałe młynki. Niesamowita historia. Idę dalej, to wszystko jak zaczarowane. Mam wrażenie, że tutaj ktoś cały czas mieszka. Bynajmniej takie wrażenie tutaj. Proszę zobaczyć, tu kolejne pomieszczenie. Niesamowite, zobaczcie, wszystko takie zachowane w takim naturalnym stanie. O, tutaj kolejny obraz, który wisiał taki moich dziadków. Oczywiście jak pokój, to musi być również radio, na którym można było posłuchać Radio Wolna Europa.
Drzwi, wszystko zachowane w takim naturalnym stanie. Zobaczcie, pięknie. O, widzę neclowskie wyroby gliniane. Jan Paweł II, oczywiście Matka Boska, jak w każdym domu. A tutaj za drzwiami widzę, coś kolejnego się kryje. Proszę zobaczyć, kolejne radio piękne. O, i maszyna do szycia. I z drugiej strony również rzeka, która tutaj tędy przepływa. Patrzcie, jaka stara lampa. Jedna, kolejne. Piękne tu światło. O, i takie różne zbiorniczki na herbaty, na kawy. Tam jakaś, nie wiem, czy to stara maszyna do szycia, czy co. O, tutaj jakieś koła, również koła odwozu. Tu również od maszyny stół, że tak powiem. A to nie wiem. Jakaś harfa, może od pianina, fortepianu, nie mam pojęcia. Stare nożyce, zobaczcie. Przeróżne rzeczy. Lampy, zegary. O, zobaczcie, 12, 12, prawie 13 stopni tutaj na zewnątrz. Koniec. Panie Mieczysławie, to gratuluję. Dużo zdrowia panu życzę.
Dziękuję bardzo, dziękuję, dziękuję.
No świetna, świetna pasja, zbieranie takiej historii. Ja też to uwielbiam bardzo. Może nie mam tego aż tyle, bardziej dokumenty, bardziej fotografie, bardziej takie rzeczy, ale naprawdę u pana to można parę godzin sobie spokojnie spędzić i tą historię pooglądać.
O tak, na pewno, na pewno. Jakby tak się zagłębić chociaż w jeden przedmiot, to można opowiadać, jak to zostało robione.
No mieszkać w młynie z XVIII wieku, wie pan, oglądać takie rzeczy z naturą, rybki, wszystko, także naprawdę życzę dużo zdrowia i wszystkiego dobrego panu życzę.
Tak, to już jest coś. Dziękuję bardzo i wzajemnie. <laughs> Dziękuję bardzo. Dziękuję.